Cześć, witam Was na kanale x-kom. Dzisiaj trochę nietypowo, dlatego że znowu robimy odcinek o smart home. Tym razem pod lupę bierzemy kamery domowe, które służą nam do monitoringu. Wybraliśmy pięć modeli do około dwieście złotych ze sklepu x-kom. No i zrobimy porównanie, na które serdecznie Was zapraszam. Jeszcze zanim zaczniemy, nie będę Wam przedstawiał uczestników i parametrów technicznych, bo to nie dziś jest ważne. Dziś zrobimy test totalnie praktyczny i na końcu wyciągniemy sobie z niego wnioski. Test będzie polegał na ustawieniu kamery na środku pomieszczenia, tak żeby kadr był skierowany na kuchnię. No i będziemy tam sprawdzać kilka podstawowych rzeczy, czyli jak dużo widzi kamera, jak dobrze widzi kamera, czyli poprzybliżamy sobie ten obraz, skonfigurujemy je sobie, zobaczymy, czy jest prosta konfiguracja, czy też trudna, sprawdzimy obsługę aplikacji, komunikację głosową, no i na końcu tryb nocny. I to pozwoli nam wyciągnąć wnioski i na końcu tego filmu stworzyć ranking i zobaczycie, która kamera wygra. Tak więc do dzieła. Zaczynamy sobie od Sonoffa, bo ta kamera wygląda najdziwniej ze wszystkich, które wybraliśmy. Sonoff charakteryzuje się pełną rotacją, czyli będziemy mogli go sobie obracać zarówno w pionie, jak i w poziomie, czyli powinien zobaczyć nam wszystko, co dla nas najważniejsze. Jeśli chodzi o budowę, klasyczny zasilacz, nie ma tutaj zasilania U S B, więc wszystkie powerbanki i tak dalej odpadają, a szkoda. Karta pamięci, no i to, co nie jest standardem, czyli złącze R J czterdzieści pięć, klasyczne internetowe złącze, do którego można podpiąć kamerę. Podłączamy, konfigurujemy, no i testujemy.
Wi-Fi recognized as success.
To nie kosmici, to parowanie Sonoffa.
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
Jak widzicie, udało się. Mamy podgląd na naszą kuchnię. Tak, możemy sobie zmienić w aplikacji jakość naszego przesyłu danych. Muszę przyznać, że jeśli chodzi o jakość, jest zadowalająco. A, wyprostujemy sobie kamerę. Jak widzicie, mogę sobie joystickiem sterować i tym samym obracać naszą kamerkę. Możemy też dać obraz troszeczkę do góry, troszeczkę w dół i robimy próbne zdjęcie. I zrobimy jeszcze próbne nagranie. Jak widzicie, w tej chwili obraz jest rejestrowany z prędkością dziesięciu klatek na sekundę, co jak na kamerę do monitoringu, nawet jak się ruszam, jest myślę, że akceptowalne. Test dźwięku.
Trzy. W tym momencie mówię do kamery Sonoff.
Mamy oczywiście możliwość wykrywania ruchu, co jest no, dosyć istotne, wtedy dostajemy powiadomienie, kiedy na przykład ktoś wejdzie w kadr naszej kamery. Mamy możliwość odwrócenia obrazu, co też jest istotne. W zestawie mamy także kołki montażowe, więc możemy kamerę gdzieś zawiesić. No i to jest właściwie tyle, jeśli chodzi o Sonoffa. No i sprawdźmy jeszcze tryb nocny. I tak kamera widzi w nocy.
I jeszcze nocna fotka. Przechodzimy do następnej kamery. Kolejną kamerą jest kamera Imou. Jest to chińska kamera, którą znaleźliśmy na sklepie x-kom. No i powiedziałem, że dajmy jej szansę. Zasilana przez U S B, więc jest możliwość użycia powerbanka, jest możliwość użycia klasycznej wtyczki. W zestawie mamy długi, ponad myślę dwumetrowy kabel, więc wygodnie poprowadzicie sobie no, wasze zasilanie gdzie tylko chcecie. Kabel możecie dowolnie przedłużać, więc to jest bardzo wygodne. I to jest druga kamera w naszym rankingu, i ostatnia, która ma R J czterdzieści pięć. Wiem, że sporo ludzi pyta o tą funkcjonalność, więc sprawdźmy, jak ta kamera sobie poradzi. Zaskoczę Was, do konfiguracji kamery Imou potrzebna jest nam aplikacja Imou. Trwa łączenie. Konfiguracja troszeczkę bardziej skomplikowana niż w Sonoffie, w sensie bardziej złożona etapowo. Możemy dokupić sobie zapis od razu w chmurze. Od razu na pierwszy rzut oka widzimy, że jest dużo szersze pole widzenia, kamera widzi więcej. Oczywiście możemy sobie nią sterować, obracać. I ma też większą precyzję tego obrotu, ale też wolniej reaguje na moje komendy. Robimy testową fotkę w dzień. Zrobimy testowe nagranie. Szybko przejdziemy przez funkcję aplikacji. Mamy wykrywanie ruchu, mamy wykrywanie sylwetek ludzi. Inteligentne śledzenie, czyli kamera będzie podążała za poruszającym się obiektem. Możemy zaznaczyć, jak ma na przykład kamera wykrywać ruch, kiedy dokładnie sobie zaprogramować harmonogram pracy. Reaguje także na różne dźwięki, czyli na przykład dźwięki wymagające interwencji, jak to nazywa producent, na przykład kiedy włączy się alarm. Mamy możliwość obrotu obrazu i oczywiście zamocowania kamery tak, jak nam jest wygodnie. Sprawdźmy jeszcze, jak działa audio.
Raz, dwa, trzy. W tym momencie mówię do kamery Imou.
No i jeszcze tryb nocny, przykładowe nagranie i fotka na pamiątkę. Przejdźmy do kolejnej kamery. Kolejna kamera to kamera od T P-Linka, kamera Tapo. Sprawdźmy, jak ona poradzi sobie w naszym teście. Aplikacja, która służy do konfiguracji do T P-Link Tapo. Jeśli na przykład korzystaliście już chociażby z gniazdek inteligentnych T P-Linka, możecie się zalogować do tej aplikacji tym samym kontem. No i konfigurujemy naszą kamerę. Testujemy T P-Link Tapo. Jak zawsze kontrolna fotka. Przykładowe nagranie. Przeklikajmy się przez aplikację. Mamy tryb prywatności. Mamy alarm. Mamy oczywiście możliwość rozmowy. I to jest o tyle fajne, że mamy możliwość zadzwonienia na kamerę i prowadzenia ciągłej rozmowy w trybie hands-free, albo po prostu tak jak walkie-talkie, czyli naciskamy, mówimy i puszczamy ikonkę mikrofonu i wtedy nasza transmisja jest przerywana. Mamy możliwość wymuszenia trybu dziennego albo nocnego, to jest bardzo wygodne.
Raz, dwa, trzy. W tym Momencie mówię do kamery Tapo.
I jesteśmy w trybie nocnym. Kontrolny film i fotka. Bierzemy się za następną kamerę. Teraz czas na najmniejszą kamerę w naszym zestawieniu, czyli Aqarę. I ona nie ma możliwości obracania się. Jedyne co, mamy tutaj ruchomą stopkę, gdzie możemy sobie kamerę oczywiście ustawić, dowolnie nachylić. Natomiast my decydujemy, jak ona ma stać. Domyślnie jest ona na podstawce. No i oczywiście możemy sobie ją podkleić, czy też dowolnie zamocować, tak jak nam wygodnie. Natomiast ona obrotowości nie ma. No i sprawdźmy, jak wypadnie w teście. Oczywiście zasilana przez port micro U S B, więc wszystkie zalety powerbankowości i przedłużania kabli są oczywiście u niej dostępne. Oczywiście konfigurujemy kamerę w aplikacji Aqara i tutaj wyjątek, jedyna kamera w naszym rankingu, która obsługuje HomeKita, więc spróbujemy skonfigurować ją właśnie w ten sposób. Dodaj do domu, łączenie z kamerą. No ze względu na obsługę HomeKita, z racji tego, że naszym telefonem testowym jest iPhone, myślę, że ta konfiguracja będzie najprostsza.
Wi-Fi connected successfully.
No i znowu test naszej kamery. Tryb dzienny.
Raz, dwa, trzy. W tym momencie mówię do kamery Aqara.
Jeśli chodzi o aplikację, tutaj mamy bardziej zaawansowane scenariusze, dlatego że kamera może wywoływać daną akcję poprzez automatyzację, czyli na przykład jeśli wykryjesz ruch, to włącz muzykę. Tak naprawdę możecie zaprogramować wszystko, co chcecie, oczywiście zakładając, że macie ekosystem Aqary. Jako pojedyncza kamera w porządku, natomiast bardziej sprawdzi się jako po prostu część ekosystemu. Zostaje nam sprawdzenie trybu nocnego. Ostatnio w naszym rankingu kamera Xiaomi trzysta sześćdziesiąt w wersji dwa K ze złotym pierścieniem, zasilana oczywiście na micro U S B, więc pełna dowolność, jeśli chodzi o powerbanki i przedłużacze. Podłączamy, konfigurujemy, no i sprawdźmy, jak wypadnie. Oczywiście największą zaletą kamery Xiaomi jest to, że działa z ekosystemem Xiaomi, więc konfigurujemy ją oczywiście przez aplikację Xiaomi Home. Wybieramy nasz produkt, czyli kamera.
Waiting for connection.
Skanujemy kod na spodzie urządzenia.
Connecting. Please wait.
Rozpoczynamy nasze testy. Nagranie w trybie dziennym, jakość maksymalna, kontrolna fotka. No i test audio.
W tym momencie mówię do kamery Xiaomi.
Oczywiście kamera w pełni obrotowa, więc mam możliwość przesuwania zarówno w prawo, jak i w lewo. Widzę automatycznie w lewym górnym rogu zakres ruchu urządzenia. To jest bardzo fajne. Jeśli chodzi o ustawienia, kontrolka stanu, zużycie danych, konfiguracja trybu nocnego, jest tych ustawień naprawdę dużo. Oczywiście możliwość wykrywania ruchu, wykrywanie płaczu dziecka, No i to co najważniejsze, czyli możliwość automatyzacji. To jest naprawdę wygodne. Sprawdźmy, jak poradzi sobie w nocy. I kontrolna fotka. Czas na wnioski i podsumowanie. Piąte miejsce zajmuje kamera Sonoff i tu chyba nie ma żadnej dyskusji. Jest to zdecydowanie najgorsza kamera w tym rankingu, najbardziej toporna. Przemawia oczywiście za nią port R J czterdzieści pięć, jeśli ktoś rzeczywiście go mocno potrzebuje. Z wad krótki kabel, dodatkowo dedykowane zasilanie, a nie mikro U S B, nie najlepsza jakość obrazu i najbardziej toporna aplikacja. Więc ta kamera zajmuje u nas piąte miejsce. Czwarte miejsce zajmuje kamera Imou. Z prostego powodu. Oferuje ona troszeczkę gorszą jakość niż T P-Link, natomiast funkcjonalność jest bardzo podobna. Wymaga dedykowanej aplikacji, która jest w porządku, natomiast proces konfiguracji przysporzył kilka problemów. Był problem z kodem weryfikacyjnym, na plus przemawia R J czterdzieści pięć, jeśli ktoś tego złącza potrzebuje, to to jest lepszy wybór niż Sonoff na miejscu piątym. Kamera nie wyróżniająca się niczym specjalnym, no i właściwie to tyle. Trzecie miejsce T P-Link Tapo. Ta kamera oferuje troszeczkę lepszą jakość niż Imou, natomiast także nie wyróżnia się niczym specjalnym. Dedykowana aplikacja od T P-Linka, która ma bardzo przyjemny interfejs graficzny. Kamera nagrywa zdecydowanie lepiej i wyraźniej niż kamera z miejsca czwartego, dlatego ląduje na miejscu trzecim. Drugie miejsce zajmuje Aqara. Jeśli ktoś ma iPhone'a, to jest kamera, nad którą warto się pochylić. Obsługa HomeKita jest no po prostu bajecznie prosta. Najprostsza konfiguracja, no i też fajna funkcjonalność zintegrowana z całym systemem Apple. Tego nie oferuje żadna inna kamera w naszym rankingu. Drugie miejsce dlatego, że nie jest obrotowa, oferuje całkiem przyjemną jakość obrazu. Poprawne audio jest najmniejsza, no ale jednak za tą obrotowość nie mogła zająć pierwszego miejsca. No i jak się spodziewacie, pierwsze miejsce zajmuje kamera Xiaomi, która raz, że oferuje najlepszą jakość obrazu, pole widzenia także jest wystarczające, dobry tryb nocny, dodatkowo możliwość bardzo łatwego konfigurowania, automatyzowania tego wszystkiego, co macie w domu z Xiaomi, czyli na przykład jeśli macie jeszcze żarówkę, oczyszczacz, hulajnogę i tak dalej, możecie to wszystko złączyć w jednej aplikacji, co jest bardzo dużą zaletą. Najlepsze audio, dlatego że głośnik znajduje się z tyłu, jest dosyć duży, pełna obrotowość, no i najlepsza jakość z tych wszystkich pięciu kamer. I to tyle w tym rankingu. Dajcie mi znać według Was, czy to jest słuszna klasyfikacja, czy też posegregowalibyście te kamery troszeczkę inaczej. Jeśli chcecie więcej materiałów ze Smart Home, to także dajcie mi znać w komentarzach i możecie posunąć propozycję, co na przykład dla Was przetestować. A my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!